Dzień dobry. Witamy Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach w nowym roku. Pan operator i...
dwa tysiące dwudziesta czwarta pani kuchareczka.
A skąd ty wziąłeś te tyle tych kuchareczek? Dzień dobry. Witamy Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach. Pan operator i...
Pani kuchareczka.
Tak jest. Kochani, podsumowując rok ubiegły, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci, chciałam Wam pięknie podziękować za to, że zaglądacie do nas, za to, że zostawiacie bardzo miłe komentarze, za to, że jesteście z nami. Niektórzy to są od samego początku, więc bardzo dziękuję. Chciałam również podziękować za liczne subskrypcje, witać nowych widzów. Czujcie się u nas w kuchni wesoło, smacznie i fajnie. Pan operator coś chciał dodać, słucham.
A w ogóle pani mnie nie podziękowała.
Za co?
Za to, że ja to wszystko zjadam potem.
A wy cały czas w komentarzach piszecie, że biedny pan operator, bo tylko ja degustuję. Okazuje się, że jest jednak inaczej. Nikt o panu operatoru nie zapomina. Kochani, dzisiaj będziemy robić polski, tradycyjny, yy, pyszny obiad. Żadna filozofia. Yy, ziemniaczki gotowane, buraczki i kotlety mielone. I mam nadzieję, że taki polski obiad w nowym roku będzie fajną propozycją na posiłek dla całej rodziny i nie tylko. No to cóż.
Niesłychanie tradycyjny polski obiad, powiedziałbym nawet, że w połowie stołówkowy, co nie jest żadną.
Mm. Mm. I smakuje jak w stołówce.
No nie no, u pani to smakuje jak w ogóle inaczej.
Dobra, do roboty! Kochani, dzisiaj filmik epokowy. Ja Wam zawsze mówię, że nie potrafię, nie umiem i nie lubię robić w kuchni cokolwiek w rękawiczkach. A tu się okazuje, że dzisiaj sobie tak właśnie zrobię.
A czemuż to, ach czemuż?
Albo są buraki i tak sobie pomyślałam, że wszyscy mi mówią, że trzeba rękawiczki zakładać.
Uuu,
Proszę uprzejmie.
buraki faktycznie, one brudną wszystko.
Tak. Mam tutaj w miseczce buraki pieczone w folii w piekarniku. Jak ja robię te buraki, macie tutaj filmik, zapraszam serdecznie. Dzisiaj będzie tylko przyspieszone tempo, żebyście wiedzieli, co tutaj się w kuchni dzieje i że można robić wszystko naraz.
Proszę pamiętać, że kotlety mielone będą dobre wtedy, kiedy nie będziemy wyrzucać całego tłuszczyku. Ten tłuszczyk się jest bardzo fajny, on potem się wytopi delikatnie i naprawdę one nie będą takie suche. Wbijam, albo nie, zobaczcie, <laughs> twarde jajko.
Twarda sztuka, proszę panią.
Tak jest. Dobrze, wbijam jajko. Na chwilę mięso odstawię i wariatem potraktuję cebulę. Cebula jest duża, dorodna. Kroję by, byle jak cebulę. Dodaję do naszego małego, ale wariata. Proszę Państwa, zanim zabiorę się za mieszanie ciasta, postawię ziemniaki, które są już obrane, posolę, obieram czosnek. Obrany czosnek wrzucam też do wariata. Wariata przykrywam. Ta cebula z czosnkiem muszą być bardzo drobniutko posiekane. Niektórzy też tę y, cebulę przepuszczają przez maszynkę do mielenia mięsa razem z mięsem. Ja używam wariata. Dlaczego? Im większe kawałki, tym większe prawdopodobieństwo, że te kotlety w czasie smażenia będą się rozpadały w miejscu, w którym jest duży kawałek cebuli. Więc proszę o tym pamiętać. Proszę.
No, w zasadzie na drobny mak.
Tak jest. Są dwie szkoły. Jedna szkoła mówi o tym, że można tę cebulkę najpierw podsmażyć, już taką podsmażoną dodać do mięsa. Ja jednak wolę wersję, w której do mięsa surowego wrzucam surową posiekaną cebulę. Co niniejszym czynię. Mięso solę. Pamiętajcie, że niedosolone mięso jest bardzo niedobre. Nie ma chyba nic gorszego od niedosolonego mięsa. Użyję również, proszę Państwa, pieprzu młotkowanego. Dodaję pietruszkę, ale tutaj dzisiaj mam pietruszkę suszoną, bo mi wyszła. Zużyliśmy całą pietruszkę surową, świeżą, ale to naprawdę nie przeszkadza. Pachnie tak samo jak ta świeża i daje fajnego aromatu kotletom. Jeżeli nie lubicie pietruszki albo czegoś zielonego w ogóle do pietruszki, proszę ten krok pominąć. Wykorzystam narzędzie, w którym robiłam cebulę, tak żeby ta cebula cała weszła do tego mięsa i dodaję trochę wody. Dlaczego dodaję wody? Wody dodaję dlatego, że jak już wszystko bardzo ładnie wymieszam i będę smażyć, to to mięso będzie takie bardziej delikatne i puści trochę więcej soku. Więc myślę, że to jest dobry pomysł. Trzeba pamiętać tylko, że tę wodę trzeba tak wbijać, wtłoczyć.
do tego mięsa. O kajzerce zapomniałam. Kochani, zapomniałam o podstawowym składniku. Znaczy może nie podstawowym, ale niezbędnym. To jest bułka kajzerka, którą namoczę w wodzie. Też wykorzystam to, żeby nie brudzić naczyń.
A nie w mleku?
Pan operator pyta, czy nie w mleku. Nie w mleku. Ja się nauczyłam robić te kotlety nie mocząc bułki w mleku, dlatego że nasze żeńskie dziecko przez długie lata było uczulone na mleko.
Laktozę.
Nie, na mleko. Ona sery wszystko jadła, nic jej nie przeszkadzało, tylko na mleko.
A.
To po prostu wysypy, wysypywało na buzi. Miała bardzo taką, taki, taką wysypkę brzydką. I ja się wtedy właśnie nauczyłam namaczać bułkę kajzerkę w wodzie, nie w mleku. I wiecie co? Wyszło na to, że właściwie żadnej różnicy nie ma. Żeby przyspieszyć proces namaczania bułki w wodzie, ładnie powiedziane, to tak trochę tutaj pomogę mojej bułce. I wiecie co, również tutaj bardzo często robiący kotlety przepuszczają tę bułkę już namoczoną, dobrze odciśniętą przez maszynkę. No ja się zgapiłam, ale w każdym momencie można ją dodać, póki się nie położyło kotletów na patelni. I teraz dokładnie odsączając nadmiaru wody, można również nie tak dokładnie odsączać i ta woda wtedy przyda się tu, ale wtedy już proszę do mięsa wody nie dolewać, bo będzie za, za dużo tej wody.
W końcu robimy kotlety, nie zupę.
No i teraz tę bułkę wtłaczam do mięsa albo mieszam dokładnie z tym mięsem. Pięknie pachnie ta łopatka. Wiecie co? Naprawdę polecam Wam samemu mielić mięso. To za każdym razem Wam mówię, bo to mięso jest takie wtedy inna jakość, tak, wiemy co, co jest w środku.
Inna jakość.
Dobrze, to już jest gotowe. Na patelnię wrzucam smalec.
Tak, bo masło było do buraków, a smalec, no jasne, wszystko rozumiem.
Mm, wszystko jasne, dobrze. Daję smalec wieprzowy dlatego, że kotlety będą tylko z mięsa wieprzowego. Na deskę wysypuję mąkę pszenną. Biorę część mięsa, formuję kształt jaki chcecie, podłużny, okrągły, tu już naprawdę to zależy od tego, jak Wam w duszy gra. Dobra, i obtoczony delikatnie w mące układam na patelni. Zaczyna skwierczeć, a tu jeszcze pokażę Wam jeden myk <laughs> od wariata. Wlałam wodę i teraz najpierw ręce moczę w tej wodzie i potem formuję kotlety. Dzięki temu one się bardzo ładnie dadzą uformować. Naprawdę bardzo delikatnie proszę obtaczać w mące.
Ja daję tak na pół kilograma mięsa jedną bułkę kajzerkę i no cebulę my lubimy, więc dałam jedną dużą, a wy jak tam chcecie, dałam też dużo czosnku, bo my również dużo czosnku. Ja bardzo lubię takie kotlety mielone na następny dzień do chleba. Na śniadanie uwielbiam pokroić w plasterki, do tego ogórek kiszony albo konserwowy. Bajka. Może skorzystacie też z takiego mojego pomysłu. Teraz zasada podstawowa. Te kotlety mogą przywierać do patelni, choć ja mam dobrą patelnię, ale mogą przywierać do patelni do momentu, kiedy to białko, które jest w mięsie, się nie zepnie. Jak sprawdzić? Ruszając patelnią. Zobaczymy, czy uda. O, patrzcie jak pięknie. Przekładam na drugą stronę. Proszę pamiętać, to jest wieprzowina. Musimy tę wieprzowinę dobrze usmażyć. Teraz troszeczkę potrzymam, żeby tam na dole się też podrumieniło. I żeby nie przypalić tych yy, kotletów, to po pierwsze zmniejszam temperaturę o połowę i przykrywam i niech one się teraz w środku ugotują. Niestety te patelnie nie mają przykrywek, nie mam takiej, ale ja Wam mówię, że w kuchni trzeba sobie radzić. Moją paterą przykryłam i bardzo dobrze zdaje ona egzamin i robi za przykrywkę. Ziemniaki się gotują, więc niebawem będziemy pożerać. Myślę, że te kotlety, ja wiem, po pięć minut z każdej strony. Na końcu, jak już będzie Wam się wydawało, że one są usmażone w środku również, to trzeba jeden kotlet uchylić. Ja zawsze uchylam ten kotlet, który potem sobie kładę na talerzu i sprawdzam, czy mięso jest upieczone, usmażone, czy nie. Ale do tego jeszcze trochę czasu potrzeba. Proszę uprzejmie, one właściwie w zasadzie, ja jeszcze sprawdzę, powinny być już w środku. Proszę zobaczyć, one już są, one już są bardzo dobrze yy, ugotowane w środku, czyli możemy je podawać, ale można teraz troszeczkę jeszcze je tutaj zostawić, niech ten sos troszeczkę odparuje, albo teraz wyjąć kotlety yy, i tym sosem polać ziemniaczki. Ale ja Wam pokażę, co można też zrobić. Zleję trochę tego sosu. Oj, to jest właśnie ten sos, który uzyskaliśmy dzięki y, tej wodzie. Ja sobie tu dziabnę już. Mm. Mm. Pychotka. Znowu podwyższając temperaturę, na takiej niewielkiej ilości tego sosu można je jeszcze bardziej podsmażyć, żeby ta skórka była ciemniejsza i taka bardziej chrupka. Bo one teraz, ta skórka jest taka miękka, one w ogóle są bardzo miękkie, bo ja je dusiłam pod przykryciem, żeby to całe mięso w środku się y, y, ugotowało. I teraz co jakiś czas mieszając na dużym ogniu, chwilę potrzymam z jednej i z drugiej strony i kotlety będą gotowe. A tymczasem na paterę wyłożę ugotowane ziemniaki. I widzicie, na przykrywce bym tak ziemniaków nie położyła, a tutaj myk i mam z głowy, nie muszę dodatkowo myć. Postawię na tym gorącym garnku z wodą, w którym ziemniaki się gotowały, a tutaj muszę sprawdzać, żeby nie przywarły, bo tutaj już jest bardzo mało tego sosu, żeby one mi nie przywarły. Zobaczymy, czy już. O, proszę zobaczyć, to już widać znamiona takiej skórki lekko przypieczonej. Oczywiście możemy je przewrócić, o, zobaczcie. Widzicie? Widać to, panie operatorze? One już w tej chwili zaczyna, o. I o taką, i o taką skórkę chodziło.
Bardzo ładne, rumiane.
O! Mm, jeszcze ten magik. O, ten powinien być najładniej. Tak, zobaczcie. Bo tak, bo jest na środku.
Uhuhu.
To teraz z tego, jak on jest ładnie z jednej strony, każdy kotlet na środku zrobię.
Proszę pani, bardzo sprytne przesunięcie.
Proszę mieszać co jakiś czas, żeby to nie przywarło. Proszę zobaczyć, naprawdę mało jest tego sosu. One tutaj mogą się przypalić, ponieważ naprawdę my lubimy, jak one są tak krótkie. Michał to nawet czasami lubi zjeść takie, takie bardzo ciemne, takie na granicy palności.
Przypalenia, proszę pani, przypalenia.
<laughs> O, proszę.
Ale kawał kotleta.
I zobaczcie, teraz przekładam znowu na drugą stronę, żeby one się pięknie usmażyły. Jak ja robię z mięsa mielonego, bardzo podobnie przygotowanego, takie małe klopsiki z makaronem i sosem pomidorowym. Macie tutaj filmik. To jest danie wyborne. Zapraszam, zachęcam, bo naprawdę można z niedużej ilości składników i niedrogo, można naprawdę fajne rzeczy ugotować. O, proszę zobaczcie. Myk, myk. I tu. No wspaniale. Ale to jest nie wszystko. Nie myślcie sobie, my sobie lubimy dogadzać. W związku z tym ja te kotlety chodzi i wsypam. O. O! Po co ja ja się męczę? Z czego to mam?
Tego nie wiem, nie wiem nikt.
Tego nie wiem, nie wie nikt. Proszę uprzejmie.
Proponuję wyłączyć już fajerkę.
Panie operatorze, czego się pan wtrącasz, jak nie wiesz pan, co ja będę robić?
A, pani chce podsmażać.
Jeżeli lubicie podsmażone ziemniaczki z niedużą ilością tłuszczu, bo jednak polane y, tym sosem byłyby tłuste ziemniaki. Ale ja bez wody, bo one tutaj na tym garnku odparowały, podsmażę ziemniaczki i będzie pysznie. Tym optymistycznym akcentem kończymy gotowanie, zaczynamy nakładanie, degustacja i jedzenie najważniejsze dla nas, bo myśmy jeszcze dzisiaj obiadu nie jedli. Już się nie mogę doczekać, naprawdę pachnie w tej kuchni, że uh! Ziemniaczki, popatrzcie, one naprawdę są ładnie podsmażone. O, ja bardzo często tak robię, jak robię jakieś kotlety, czy to panierowane, czy mielone, to zawsze w tenże sposób. Ziemniaczki, buraczki i kotlecik. Jeden, dwa, jak tam lubicie.
No, solidna porcja, muszę powiedzieć, że sporo tego.
No i co? Pamiętajcie, że ziemniaki są niskokaloryczne. To jest tylko siedemdziesiąt kalorii w ziemniakach, w stu gramach. Ładne?
No, takie codzienne.
Tak jest, to jest taki typowy polski codzienny obiad. Ja go robię wtedy, kiedy nie mam czasu albo nie chce mi się gotować, bo to jest w trymiga. Yy, więc nawet jak nie mam buraków, ja dodam do tego ogórek kiszony albo ogórek konserwowy i jest super obiad. No to od czego zacząć? Buraczki. Niech będą. Buraczki są boskie. Za każdym razem są tak samo pyszne. No, ziemniaki to wiadomo, ale zobaczymy, jak przypieczone na tym sosie. Mm. Mm. Niezłe. Ale król programu, proszę Państwa. Mm.
No, żeby tak się rozpływać nad kotletem, <laughs> niesamowite.
Słuchaj, ale on jest wyjątkowo pyszny. Pewnie dlatego, że taką dobrą łopatkę kupiłeś, ale... Mm.
Czy pani chce zjeść wszystko?
Mm. Wszystko to zjem poza kamerą. Kochani, taki obiad to ja lubię. Jednak fajnie, że się urodziłam w Polsce i takie pyszności <clears throat> możemy sobie gotować. Wiemy o takich pysznościach. Mm.
Kochani, i tym optymistycznym akcentem po degustacji żegnamy się. To jest naprawdę fajny obiad, taki typowo polski. Poleca pan operator, polecam ja. Jeżeli filmik Wam się spodobał, poprosimy o łapkę w górę. Poprosimy o naciśnięcie takiego przycisku subskrybuj, obok jest dzwoneczek. Jak naciśniecie ten dzwoneczek, to będziecie ze wszystkimi nowymi produkcjami magdalenkowych frykasów na bieżąco. No i tak się właściwie nie napracowałam, ale gdybyście postawili nam kawkę, będzie nam bardzo miło. Link w opisie pod filmikiem. My Was ściskamy, pozdrawiamy, kłaniamy się nisko i mówimy Wam
Do zobaczenia!
tak jest tymczasem.